Najsmutniejsze jest to, że przespałem pięćdziesiąt pięć lat i nie patrzyłem na to, jak Mariuszek się rozwija. Nie, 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 pomyliło ci się. To nie Mariuszek się rozwija, to Mariuszek rozwija innych. No w sumie racja. Powiedz mi, Kasia nadal się puszcza? Kasia to zrobiła na tym karierę i pobiła kilka rekordów typu, że przespała się z dziesięcioma tysiącami mężczyzn w ciągu jednego dnia. Och, Kaśka, Kaśka, od początku wiedziałem, że ma talent. To prawda, trzeba przyznać, że zaszła dosyć daleko, nawet w książkach o biologii o niej piszą. O ja pierdolę, zaczynam się słabo czuć. Co to za spanie na lekcji tam na końcu? Mordo kurwa pobudka. Człowieku, zostaw mnie, co my mamy teraz? Jak się zaraz nie ogarniesz, to obstawiam, że przejebane. Czy ja po chińsku mówię? Nie śpimy na lekcji, kurwa! Czekaj, gdzie ja jestem? Który mamy rok? Sraki, człowieku, może ty już więcej nie pij. A gdzie jest Mariuszek? Ty chłopie masz coś z głową, przecież siedzi tam najebany. Fuh, ale ulga, człowieku, ale miałem pojebany sen. Damiano, zapraszam do tablicy. A si petardę. Jezu, jak mi tego brakowało, chłopie. Ty naprawdę masz coś nie tak z głową.